Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku, a dzisiaj przygotowałem dla was recenzję zestawu z LEGO Ninjago, zwiastun burzy, inaczej Stormbringer. Zestaw jest z roku dwa tysiące osiemnastego, a konkretnie pojawił się na drugą połowę roku dwa tysiące osiemnastego. Przedstawia on smoka związanego z dziewiątym sezonem LEGO Ninjago. Opakowanie jest dosyć sporych gabarytów, no w końcu jakoś musi pomieścić czterysta dziewięćdziesiąt trzy elementy. U góry mamy motywy dziewiątego sezonu LEGO Ninjago, zaś w prawym dolnym rogu wszystkie minifigurki, które wchodzą w cały skład tego zestawu. Na pleckach opakowania mamy mnóstwo nadruków, wygląd zestawu po złożeniu oraz informacja od producenta, że zestaw jest kompatybilny z systemem LEGO Boost. Tak prezentuje się Stormbringer. Smok błyskawic ma zdejmowane siodło dla minifigurki z przyczepionymi lejcami, otwierane szczęki z dwoma sprężynowymi działkami do strzelania, ruchomą szyję, skrzydła, nogi i stopy, funkcję machania ogonem oraz cztery miejsca, w których można przyczepić łańcuchy zemsty Beznogiego. Zestaw jest naprawdę spory, ma aż pół metra długości, no czterdzieści dziewięć centymetrów, to jest właśnie mniej więcej dokładnie. Muszę się przyczepić do skrzydeł. Wiem, że w kreskówce mniej więcej wygląda to dosyć podobnie, ale te skrzydła to taki trochę dramat. Jeden podłużny element i w sumie to by było na tyle. Podoba mi się, że ogon, no możemy sobie tym ogonem ruszać, jak widzicie, ponieważ tutaj mamy taki ciekawy element z Technicsa. Dużo, dużo ciekawych klocków. No kolorystyka jest właśnie taka niebieskawa, ciemno-niebieskawa, granatowa i to właśnie może się przydać do różnego rodzaju moców budowli. Przed wami głowa Stormbringera. Posiada element z nadrukiem. Możemy tutaj sobie otworzyć jego paszczę i tutaj widzimy działka, inaczej błyskawice, które swobodnie możemy sobie wystrzelić. Tak właśnie wygląda ten system strzelania. To jest klasyczny system na te wyrzutnie sprężynkowe. Głowa może się ruszać dookoła, bo tutaj mamy taki specjalny staw kulkowy, dzięki czemu dookoła możemy sobie tą główką kręcić i mnóstwo, mnóstwo kolców na tej głowie, bo chyba tak to <laughs> profesjonalnie się nazywa. Zajmijmy się teraz drugą sekcją tego produktu, czyli nogami oraz siodełkiem. Siodełko możemy sobie odczepiać i przyczepiać. Na nim posadziłem akurat Jaya. Tutaj mamy jakieś chwytaki, więc możemy sobie położyć, przyczepić broń. Nogi, nogi to chyba też są oparte na stawie kulkowym, aczkolwiek to już nie do końca, ale coś łudząco przypominającego staw kulkowy.
Nogami możemy sobie swobodnie, swobodnie poruszać, prawie we wszystkie strony, więc regulacja na bogato. Przyszła pora na ostatni charakterystyczny element smoka, czyli ogon składający się aż z trzech modułów. Ogon jest naprawdę długim ogonem i jest zakończony czarnym elementem, który w połowie jest wykonany z plastiku, a w połowie z no, gumy po prostu. Nie wiem, to jest pewnie w formie bezpieczeństwa, żeby może podczas zabawy się nie uszkodzić tym smokiem albo swoich klocków. Mamy element z Technicsa, dzięki któremu możemy sobie poruszać ogonem w stronę lewą oraz prawą. Tak wyglądają minifigurki. Mamy Jaya, Mordkę, Zane'a oraz Beznogiego, który nie ma nóg, ale na to sama nazwa wskazuje. Najbardziej podobają mi się Ninja, czyli Jay oraz Zane, ponieważ mają ciekawe torsiki, bogate nadruki. I trochę mam żal właśnie do tych łowców smoków, bo cały sezon dziewiąty, wszyscy antagoniści, właśnie chodzi mi o tych łowców smoków, no mają mniej więcej takie same torsiki i takie same spodenki. Co prawda Beznogi nie ma nóg, ale w porównaniu z innymi łowcami smoków to wypada dosyć podobnie. Plecki naszych postaci oraz druga twarzyczka Jaya. Jay jako jedyny w tym zestawie posiada dwie twarzyczki. Warto jeszcze dodać, że otrzymujemy takie miejsce, w którym jest jeden z artefaktów dziewiątego sezonu LEGO Ninjago, czyli napierśnik od złotej zbroi. Otrzymujemy również pakiecik broni. Taki skromny, ale bardzo cieszy, bo rzadko się zdarza, że tyle, tyle broni znajduje się w jednym zestawie LEGO Ninjago. Mam nadzieję, że recenzja Wam się spodobała. Cena katalogowa tego zestawu wynosi sto osiemdziesiąt złotych, ale ja go zakupiłem za sto osiem złotych w Empiku. Myślę, że możecie go jeszcze dopaść w dobrej cenie, ale spieszcie się, bo on już powoli będzie wychodził ze sklepów, bo jednak zbliża się jego rok, odkąd pojawił się na rynku. Według mnie zestaw warty, naprawdę warty swojej ceny, bo za sto osiemdziesiąt złotych katalogowo, przypomnę, otrzymujemy prawie pięćset elementów, pakiet świetnych broni, minifigurki oraz powrót do starych, dobrych smoków. Jeśli odcinek Wam się spodobał, możecie zostawić łapeczkę w górę oraz strzelić suba na moim kanale, a my widzimy się w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!